Nie pytaj mnie, dlaczego ciągle chcę zasypiać w niej i budzić się.
Popołudnie jest wyjątkowe, ponieważ Państwo, nasi goście, jesteście wyjątkowi. Jako członkowie rad osiedli, stowarzyszeń i organizacji pozarządowych pracujecie wspólnie razem na rzecz miasta Bydgoszczy. Kochacie Bydgoszcz, troszczycie się o mieszkańców.
Bo gdyby nie tamte wybory właśnie z czerwca, myślę, że jeszcze samorządności długo, długo by nie było. Wkrótce rok później to już właśnie samorząd także terytorialny już był ukształtowany. Pierwsza Rada Miasta, 55 bodajże radnych. Tutaj kiwają głową wspomagający mnie radni, dziękuję bardzo. Zupełnie inne czasy, mija 30 lat i znowuż rozmawiamy o samorządzie, czyli tak naprawdę o wspólnocie mieszkańców. Zdaję sobie sprawę, że tak jak ja jestem wybierany, czy prezydent miasta, radni, to także państwo jesteście tym naszym najczęstszym łącznikiem między mieszkańcami a władzami miasta.
Nadzieją. Ludzie podli, ludzie mali, nadzieją. Choć się z ciebie natrząsają.